Gra, która zdobyła od groma nominacji oraz zdobyła tytuł ten najważniejszy, czyli Spiel des Jahres 2025. Autor bardziej poszedł w minimalizm, co oczywiście również się ceni. Bomb Busters, dedukcja, współpraca i czasami eksplozje. Pojawi się w polskiej wersji językowej już we wrześniu dzięki wydawnictwu Nasza Księgarnia. Gra, która zdobyła od groma nominacji oraz zdobyła tytuł ten najważniejszy, czyli Spiel des Jahres 2025. Myślę, że jest to tak dobry tytuł, że warto o nim nagrać aż 3 filmy. Pierwszy będzie oczywiście ten unboxing, gdzie zobaczymy i ocenimy jakość wykonania. Następnie pełna trzyosobowa rozgrywka. Zagramy sobie, tak myślę, że na 100% misje treningowe, aby nie psuć wam zabawy, ponieważ macie tutaj wiele misji pochowanych i ukrytych w specjalnych pudełkach. Dlatego ta nasza rozgrywka właśnie raczej będzie wyglądać w taki sposób, ale będzie od groma zabawy. W momencie jak już oglądacie teraz ten film, no to już mamy tę rozgrywkę za sobą. A trzeci film to coś, czego bardzo długo nie było na tym kanale, tak naprawdę praktycznie w ogóle, ale najwyższy czas wrócić do tego rodzaju formatu. Ale to na razie zostawię w tajemnicy. Wszystkie linki do innych filmów odnośnie tej gry, które pojawiły się na kanale, znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz nie ma co przedłużać, oceńmy jakość wykonania polskiej edycji Bomb Busters. Krótkie intro i zaczynamy. Tak oto prezentuje się ilustracja na tym pudle. Mamy tutaj zwierzaczki, którym zostały tylko 2 sekundy do podjęcia bardzo ważnej decyzji. Który kabelek przetną. Jak widać po ich minach, no to do końca nie są pewni, co robią. No może poza tym, ale to może być po prostu jakiś szalony królik. Samo pudło jest bardzo dobrze wykonane, jest mniej więcej 2 razy niższe niż standardowe pudło od planszówki. Jeżeli macie któreś z nowych wydań Brassa, no to to jest takie samo pudełko. Macie tutaj 66 misji, które można grać na różne sposoby. Dlatego tak naprawdę rozgrywka zawsze jest inna. Bardzo fajne nawiązanie do kultowego filmu Ghostbusters. Znalazłeś bombę z kolorowymi kabelkami i tykającym zegarem. Kogo zamierzasz wezwać? Bomb Busters. No to otwieramy. Instrukcja. Duży, kwadratowy format. Gra ma dość proste zasady, dlatego sama ona w sobie nie jest długa. Na końcu dostajemy jeszcze skrót zasad, przygotowanie gry, turę sapera oraz koniec gry. Tak prezentuje się plansza z detonatorem. Tutaj już widzicie wskazówkę, którą będzie trzeba złożyć z tym oto kółkiem. Sama jakość jest jak najbardziej w porządku. Mamy tutaj wyżłobienia na piątki, aby nic nam się nie przesuwało. Wizualnie wygląda w porządku. Autor bardziej poszedł w minimalizm, co oczywiście również się ceni. Wszystko jest bardzo czytelne.
Żetony w dodatkowej folijce. Tutaj mamy różnego rodzaju kable, które będziemy sobie przecinać. Żółte, niebieskie oraz czerwone. A oto pionek Bomb Bustera, który przyda się dopiero w ostatniej misji, dlatego przez te wszystkie 66, 65, które będziecie grać, to na razie nie ma co na niego zwracać uwagi, ale fajnie wygląda taki ziomeczek w okularach. Jakość jak najbardziej zadowalająca. Nic się nie powinno pogiąć. To samo tyczy się oczywiście innych kartonowych elementów. Akrylowe znaczniki eliminacji. Takie bardzo cieniutkie, no ale wiadomo, akryl to akryl, nie do zajechania przez klasycznego, zwykłego użytkownika planszówek. O, tutaj mi się te oto dwa pioneczki skleiły. Czy farba odeszła? Nie, jest w porządku. Ale widać, że szybko było pakowane do tego pudła, żeby jak najszybciej gry do Was dotarły. Pionki mamy żółte oraz czerwone. A są to po prostu pomalowane drewienka. Sporo woreczków strunowych. Tutaj zaczep, żeby... Od razu to może zrobię. W końcu i tak przyda się do najbliższej rozgrywki. Zamontujemy sobie wskazówkę na tym okręgu. I cyk, teraz plansza jest kompletna. O, i super element. Plastikowe podstawki na karty. Od razu mówię, że na 100% będziecie je wykorzystywać w innych grach. Troszeczkę wiotkie, ale swoją rolę będą spełniać. Zaraz zobaczymy, jak przejdziemy do kart. No to może od razu jakąś wyciągnę. No i pięknie. Do 4 kart zmieści się na takiej podstawce. No to co, jak już mam karty, no to niech będą karty. Te mniejsze karty dzielą się na sprzęt oraz na pomocników. Większe karty to będą karty misji. Na kartach sprzętu mamy etykietę, walkie-talkie, potrójny detonator, karteczki samoprzylepne, spowalniacz, baterię, stabilizator, skaner promieniowania, termos z kawą, no i kolejną etykietkę. No i zaczynamy od naszych pomocników. Są i nasze ziomeczki. A wszystkie dobra, rewers jest taki sam, na 0% naładowania baterii. Piesek, no to chyba też jakiś piesek albo kotek. Tylko bez wąsów to ciężko poznać. Niech będzie kotek, kolejny królik, no i tutaj kawał koksa, który jest kapitanem. A teraz misje. Jak już wcześniej wspomniałem, misji mamy 66, z czego 8 misji jest to misji treningowych i są one poza tutaj tymi pudełkami. Pierwsze 8 misji są to misje szkoleniowe, opisane co znajdziemy na każdej karcie misji, elementy misji, które należy wykorzystać oraz zasady tej misji. Jeszcze nie wiem, którą wybierzemy do rozgrywki, może wybierzemy po kolei, może dwie, może trzy, zobaczymy, jak to szybko będzie szło.
No i ostatnia rzecz, która została, której wam nie zdradzę. Nie martwcie się, chociaż myślę, że to i tak by nie miało w sumie jakiegokolwiek znaczenia, skoro misję można grać różnorako. Otworzymy tylko pierwsze pudełko, zobaczyć, jak to w środku wygląda, ale nie będę czytał żadnych misji. Jak tak na pierwszy rzut oka wygląda, że macie po 11 misji w każdym pudełku. Są i większe pudła. Może są jakieś dodatkowe elementy. My sobie zobaczymy to pierwsze, do którego dojdziecie na samym początku. Każde pudło jest dobrze zaplombowane. Mamy tutaj dodatkowe karty, również sprzęt oraz naklejki, które możemy naklejać na jakieś elementy. No i certyfikat, że misje od 1 do 8 zostały zakończone sukcesem. Mamy karty misji, karty sprzętu, no i jakieś karty z przewodami. Wracając jeszcze do jakości kart, również nie mam się do czego przyczepić, to jest aktualnie taki standard. Karty śliskie, średniej grubości, ale wydają się po prostu w porządku. Czas wystawić jakąś ocenę. Wszystko, co znajdziecie w tym pudle, jest po prostu wykonane na poziomie oraz przyjmuje aktualne standardy z 2025 roku. Grafiki są proste, przejrzyste, bez żadnych udziwnień. Jedynie mimo wszystko, no odejmę za te karty. Może kiedyś to kogoś zachęci, żeby troszeczkę więcej pieniążków włożyć w jakość wykonania tych kart. Także moja ocena dla Bomb Busters za jakość wykonania to 9 na 10.